Szaleństwo.
Boże.
Może być przedwojenny i może być krótko powojenny, bo
Piękne, błękitne dachówki i ręki.
Dziś sobota, to oznacza czas na starocie. Ja nazywam się Mateusz Małachowski i wraz z Marysią, czyli jako Sztuka Polskiego Designu, przyjechaliśmy dziś do Łodzi. Jesteśmy przed halą Expo, gdzie odbywają się targi kolekcjonerskie. Sprawdźmy, czy warto jest tutaj przyjechać. Wejścióweczki, opaski jak na targi.
Tak. Na 2 dni, na cały weekend targi kolekcjonerskie i gazetka. A w gazetce zobaczmy. No tak, reklamowa, ale też powinien być plan stoisk. I jest. Szaleństwo.
Boże. Słuchajcie, jedno ogólne ujęcie na wejściu.
No dobrze.
A tutaj zobaczcie, to jest cała wielka hala. Pełna staroci. Wow.
A można ją zobaczyć?
Oczywiście, proszę uprzejmie.
O, ale ma tylko wybity ten, znaczy namalowany numer.
No wypis jest.
No.
Wypis, tak. Ale tutaj jest cena 40 zł.
<laughs> Trochę się zmieniło.
60 lat temu. Albo nawet więcej. To i tak było tanio, 40 zł. To ile się wtedy musiało zarabiać?
<laughs>
Nie, bo na niektórych figurkach są już po kilkaset złotych, nie?
Mhm.
To ona musi być może nawet z 50. lat, skoro 40 zł jest.
Piękny. Stan idealny.
No.
Bez żadnych w ogóle.
Jaka propozycja?
Będziemy się zastanawiać.
Dopiero weszliśmy.
Tak.
Więc trochę się boimy.
Chcemy pooglądać na spokojnie.
Czego tu się bać?
<laughs> Boimy się, co jeszcze tutaj...
Co wy?
A no właśnie.
<laughs> Co wy się boimy?
Co jeszcze tutaj spotkamy? Super.
Tu?
Dużo starych papierosów i pudełek po zapałkach.
A przyczepka nie od niego jest. Ona była przy...
O.
Tik-taki czy pik-paki?
Nie, nie, no przecież to sportowe auto.
Pik-pak. <laughs> Jakiś uszatek, pocztówki. Mamy kilka takich, ale w wersji bożonarodzeniowej, zimowej. O bardziej tym klimacie.
Po 10 zł to sztuka.
O, super.
Stówka, ale bez werka to jest. Sama koperta i ten. I tarcza.
<laughs>
Pasówka tak zwana. Do kieszonkowych, nie?
Tutaj są laleczki. Tak.
No w Łodzi kiedyś taki koleś robił te koperty.
Ta mi się podoba.
No to bierzemy.
To weźmiemy.
Tak.
10 zł.
To ja.
To jest Marysia.
No ta bajka chociaż się wyrzuciła, nie?
To jest dla innej pani.
No da.
Tu pani wszystko wpakowałam tak mniej więcej.
Rozumiem. Oj, będzie się działo.
Dzień dobry.
Kojarzę Państwa
A tak?
Tak?
z jakiejś serii filmów Rzeszów to był nie Rzeszów.
<laughs> Nie, z Rzeszowa? Nie.
Nie.
Gdzieś na ścianie wschodniej, nie? To Warszawa, pod Warszawą, bo jest kilka takich par.
Nie, to nie. My Warszawa bardziej,
Warszawa.
Ale też na Śląsku.
ale jeździmy po Polsce.
Kojarzę. O, prędzej, bo gdzieś tam mi mignęły te filmy.
Tak. A proszę powiedzieć, ta Flora z Karoliny w jakiej cenie?
W cenie po 500 zł, jeden i drugi wazon. Do negocjacji.
A można zobaczyć?
Bardzo. Numerowany też ten to już. No najczęściej obydwa są numerowane.
To Bogu... Aha, to ćmielów, popatrz, z dziurką, nie?
Ćmielów, no.
W cenie po 500 zł do negocjacji, jeśli padnie rozsądna propozycja.
No ładne.
Co myślisz, kochanie?
Wiecie Państwo takich perełek, już kojarzę, takich ciekawszych rzeczy, nie?
Tak.
Sztuk polskiego designu.
Kojarzę torebkę też.
Tak.
Chyba jest tam ten.
<laughs> Szukamy ciekawych sztuk.
To kilka grup dzisiaj było tutaj Państwa kręcących, to ja tych znam z
Aha.
Aha.
YouTube'a, to po prostu też rozmawialiśmy. Ja jestem takim oglądaczem bardzo.
Super, to proszę oglądać, subskrybować. Będziemy się zastanawiać, bo widzę, że ona jest tutaj,
To gorzej, natomiast ja sporo objeździłem. Ma ślady technologiczne, tak.
tutaj jest albo domalowana w produkcji, albo w postprodukcji, można powiedzieć.
Tutaj.
Tutaj jest zamalowany.
Mhm.
Musiał być jakiś ubytek. No dobrze, ale tu jest w ogóle idealna. Super, nad nią się będziemy zastanawiać, co?
Mhm.
No ten też ceni 500 zł
I ten z dziurką też
Mhm.
do negocjacji.
ceniony 5 stów.
No to już ma takie widać fabryczne to są, nie?
Tak, tak.
O, razem ładnie wyglądają.
Tak,
38 zł
Dobrze, na razie podziękujemy, ale będziemy myśleć.
pasują do siebie. Bardzo dziękujemy na razie.
No i książki. Ferenc.
Tak.
A ten wazon?
A pani się zna na tych szkłach?
Lubię te szkła.
Ale tak w sensie takich wartości, żeby coś wycenić.
No zajmujemy się wycenami, identyfikacjami też.
To ja się dopytam coś, bo mam taki wazon i koleżanka chce kupić ode mnie.
A proszę powiedzieć, ten wazon w jakiej cenie?
Ten zielony? Nie.
Nie, ten też...
Ten ta pija czeska, ten pierwszy?
Tak, znaczy Ferenc to jest.
Ten Ferenc
800 zł.
8 stówek. No jest w pięknym kolorze. Z tyłu jest bałwanek. Tutaj taki podwójny wazon z chodzieży. Też bardzo ciekawy.
Nie damy rady.
Wyżej taki chlapany, wysoki.
Przekładam.
No obecnie nie jest.
To jest nawet stułowic. No bardzo ładny, bardzo ciekawy.
Czy mają? Mają Pruszków. Piękne, błękitne dachówki i ręki.
Przepiękny.
450 za sztukę.
I Dorota za 5.
Dorota w też takim morskim kolorze z drapaniem, więc nie taka pospolita. Bardzo ładna. Proszę bardzo.
Chociaż.
I tutaj mamy chociaż.
Takie marmurki można powiedzieć?
Tak.
Można powiedzieć marmurki.
Tak.
Tam z wedla coś ciekawego, popatrz taki.
Z wedla tutaj jest 39 rok.
Mhm. Tutaj może jest.
Dobra.
Co to jest? Jakieś... Pierwsza w kraju fabryka? No tak. Sklepy. W 39.
Czy to jest taka broszurka informacyjna?
Chyba tak, razem z, popatrz, z kalendarzem. Marzec.
Fajne.
No super. Się zachowało. 39.
I w jakiej cenie ten...
Ciekawe. 350.
Wow, fajny. A tutaj mamy tykwę z Pruszkowa. Szara z drapaniem. Coś, co bardzo mi się podoba. Ale Marysi mniej troszkę. Zobacz, tykwa pruszkowska.
Ciekawe w jakiej cenie.
No. Zaraz się dowiemy, zaraz zapytamy.
Ma Pruszków.
Jest.
Ale ten drapaniec mi się podoba, ta tykwa mi się podoba. Chociaż jest taka... Swoje lata ma.
Tak, nawet strach chyba byłoby to czyścić, tak żeby to...
W niejednych rękach też widać, że byłam. <laughs> Ale to mi się podoba, ten wybieraniec, bo to jest metodą wybierania robione zdobienie. Czyli najpierw była
Malowana?
malowana, a potem wybierano to szkliwo.
I dowiemy się, jaka cena. Dzień dobry!
Dzień dobry, jaka cena?
Jaka cena za tę tykwę? Dobra cena.
A grzybki w jakiej cenie?
40 zł za sztukę.
O, to taka chyba poświąteczna promocja.
<laughs> Może być, no.
Wyprzedaż poświąteczna. Grzybki po 4 dyszki. Super, dobra cena, bo w okresie świąt potrafią kosztować i po 100 zł. Chyba można powiedzieć w sumie to. Dopiero co weszliśmy, a wielu sprzedających, a nawet ich, nie tyle ich, co ich rzeczy kojarzymy z różnych targów staroci w Polsce. Więc fajne miejsce, gdzie te wszystkie rzeczy można zobaczyć w jednej hali.
Tak.
Na jednych targach.
A tu zobacz, jakie te koperty.
Czy to jest jakiś piesek?
Tak wygląda.
To jest piesek? No wspaniale. O ja.
<laughs>
O ja, on jakiś jest... Francuski piesek.
Czyli to o tym słynnym francuskim piesku się mawia.
Nawet... Tak, ale nawet Grający piesek.
Nie wiemy, czy będzie go słychać, ale przy obrotach wydaje odgłosy.
Taki jak gra. O, bo to jest taka wańka wstańka.
Bańka wstańka, no.
<laughs> Spójrz, a tu jakiś bączek, taki stary, stary jakiś bączek. O jest. <laughs> O ja. Ten to ja nie wiem. Wygląda trochę jak granat. Nie?
Tak.
Tak, tak, tak. Chociaż wygląda jak...
I kręci się? O!
O. O proszę.
Wow. I z jakiego to jest okresu?
Może być przedwojenny i może być krótko powojenny, bo w tym okresie były robione, przed wojną i po wojnie, nie?
Mhm.
No bo tych zabawek to za dużo nie było, no co tu gada.
Wow.
Ale kręci się jak zły. To te późniejsze, takie PRL-owskie nie kręcą się tak dobrze.
Tak, to prawda.
<laughs> Jak ten.
On powinien jeszcze wyjść, no nie wiem dlaczego został tam.
Z daleka nawet jak granat wygląda. <laughs> Tak, nie?
Trochę tak.
No jednak kiedyś jak się robiły zabawki, to były niezniszczalne.
Zabawki.
W jakiej cenie? 600 zł.
A widziałeś, co tam jest?
A, no tak. O Boże. Tam jest moja.
Tak. Zdecydowanie. O.
Piękna.
<laughs> Boże, jakie ujęcie ładne.
Na który?
Oho!
Dzień dobry.
Oho!
Oho!
Incepcja! Dzień dobry!
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry, pani Joanno.
Bardzo miło, bardzo miło widać.
To nam bardzo miło, to nam bardzo miło.
Nam milej.
No koniec tych czułości.
<laughs>
Po co żeście tutaj przyjechali? Jaki cel?
Tak, jeżeli mamy być szczerzy, dlaczego to przyjechaliśmy? <laughs> Żeby zobaczyć twój wazon.
Jeździmy za twoim wazonem, Asia.
<laughs>
Który to jest wazon? Bo nie wiem, nie jestem pewna.
O Boże, nie wiesz, na pewno nie wiesz.
Czy chodzi wam o te Katowice?
<laughs>
Chyba tak.
Dokładnie tak.
Ale nie wierzę, no.
No, widzisz, jakie spotkanie. Zostałem postawiony przed faktem, że tutaj doszło do transakcji.
Tak.
Proszę zobaczyć, ten uścisk dłoni to jest coś, co
Nie ma odwrotu. Nie ma odwrotu.
Nie ma odwrotu.
symbolizuje.
No,
<laughs> Naprawdę?
tak.
No słuchajcie, no to musiało się wydarzyć.
Przekazuję. Zobaczcie na tę radość. Wow!
<laughs> Jezu.
O Jezu.
To jest największy sztos, jaki widzieliśmy od dawien dawna.
Asia, jak mi serce bije.
<laughs>
Trzymaj wazon. Serce wytrzyma, wazon nie. Jezu, aż ja jestem pod wrażeniem, naprawdę.
Wiesz co, ten wazon po prostu musiał trafić.
Taki był jego los.
Taki był jego los, dokładnie.
Tak, ten wazon miał swoje przeznaczenie.
Ale ja go teraz dam, tak?
To jest przeznaczenie tego wazonu.
Tak. Bo go biorę, to na bank. Tak.
Jezus, jaka jesteś zdenerwowana.
A bo mi tak, ręce mi się tak.
Chyba bardziej niż ja jak go kupowałam.
Bo ręce mi tak, ja się boję, że go upuszczę.
Nie, nie możesz tego zrobić.
Wiesz? Nie, nie mogę tego zrobić.
Nie, nie upuścisz.
O Boże.
Przepiękny jest, jest przepiękny. Ja wiedziałem, że to się tak skończy.
Ja mam teraz tętno 140, nie żartuję. <laughs>
Wzywać pogotowie?
A miałaś się nie denerwować, halo.
Ja się nie denerwuję, to jest ekscytacja.
Jakie rumieńce dostałaś.
Bo ja go zobaczyłam, Asia, u ciebie na jarmarku dominikańskim i od tamtej pory marzę o nim i śnię. A odcinek z tą licytacją też widziałam chyba 3 razy, ale przypadkowo. I mówię, nie ma przypadków, on mnie woła, on mnie woła.
Tym większą przyjemność mam przekazania ci tego wazonu.
<laughs> Cudownie, cudownie.
<laughs> To jest obłęd.
Tak. No to co, ja już mogę jechać do domu. <laughs>
Dobra, no to tak, to by było na tyle, dziękujemy.
Super, super, super.
Uwaga, uwaga, bardzo ważny komunikat. Jeżeli doceniacie naszą pracę, to pamiętajcie, że możecie wesprzeć nas na serwisie Patronite. Trzy najfajniejsze rzeczy, które dostaniecie za wspieranie nas na Patronite, to po pierwsze lista targów staroci, które polecamy. Po drugie, lista publikacji takich książek i publikacji naukowych, które polecamy jako źródła informacji i wiedzy na temat polskiego designu. A trzecią rzeczą jest lista wydarzeń kulturalnych, na które my często uczęszczamy. Informujemy Was na naszym Instagramie, że gdzieś jesteśmy. To taką listę też możecie mieć, się z nią zapoznać, sobie zaplanować wcześniej jakiś fajny wypad, czy starociowy, czy wydarzeniowy. Bardzo często pytacie nas o różnego rodzaju identyfikację przedmiotów, zaczepiacie nas i pytacie. Często w przelocie nie ma czasu, natomiast my bardzo chętnie po wpłacie w serwisie Suppi na taką symboliczną kawę pomagamy w identyfikacji sztuk polskiego designu. Jeżeli nas jeszcze nie obserwujecie, jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie, to to jest odpowiedni moment, żeby kliknąć gdzieś tam na dole i dać subskrypcję, bo my sprawdzamy statystyki i widzimy, że ponad 70% z Was, którzy oglądacie, jeszcze nas nie subskrybujecie, więc zróbcie to i będzie super.